Siemano. Hej, to jeszcze ja, tak poza nagraniem oczywiście. Wiem, że ostatni odcinek był spory czas temu, ale myślę, że uda mi się chociaż na chwilę znowu wrócić do nagrywania w miarę regularnego, o ile w ogóle będzie taka możliwość, a jeszcze chciałem tylko powiedzieć tyle i zapraszam na odcinek. Jestem Prezes, zapraszam was na kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj spróbujemy sobie pograć w Hired Ops, w który ja już trochę czasu pograłem. Czym jest w ogóle Hired Ops? Taką typową strzelanką, która może wyglądać podobnie jak na przykład Escape from Tarkov, z tą różnicą, że to faktycznie jest gra od Battlestate'a. Konkretnie, tam jak dobrze pamiętam oczywiście, pierwsza gra to była Contract Wars, z którego zaczął się wywodzić ogólnie sam Escape from Tarkov. I potem widzę, że zaczęli tworzyć Hired Opsa. Do Hired Opsa dostałem dostęp, od twórców oczywiście. To na pewno to dostałem od twórców, znaczy gra jest ogólnie free to play, tak? Ale ja od twórców dostałem dostęp do konta premium na tam jeszcze trochę czasu, na 62 dni jeszcze. Ogólnie to było chyba na 3 miesiące, jak dobrze pamiętam. Jak dobrze podliczyłem. Muzyczkę trochę ściszę. Nie wiem, dlaczego w ogóle nie podgłośniło, ale cóż. Tak czy siak, save. Tak czy siak, dostałem od twórców po prostu dostęp do niektórych rzeczy. Dzięki czemu trochę sobie mogłem pograć, potestować tę gierkę i podblokować na przykład Skara, nie Skara, różne bronie, które no można kojarzyć z Tarkowa, bezpośrednio z Tarkowa, jeśli ktoś w ogóle zna i kojarzy Escape from Tarkov. Oczywiście. Jest T5000 Osiris, SVDS. Dużo jest tego typu gier. To jest chyba SR25 Knight. Ale mogę się mylić. Tak czy siak, czy gra jest fajna i godna polecenia? Cóż, ciężko powiedzieć. Ponieważ nie każdy będzie w stanie polubić coś tego typu, jak jest właśnie Hired Ops. To jest tak samo jak z Tarkowem, nie każdy po prostu będzie lubił grać też w Tarkowa. Rzecz jasna. To są gry tej kategorii, które trzeba po prostu lubić. No i tak o, do dyspozycji mamy wybór trybów, jaki chcemy ogrywać, jakie mapy oraz wybór serwerów. No, jak widać, ja będę siedział na moskiewskim, na Frankfurcie, z racji na to, że mam najniższy ping tutaj dostępny. Dodatkowo bardzo ważna kwestia jest taka, że jeśli załączymy sobie randomowy tryb, to dostajemy plus 25% więcej kredytu i doświadczenia, jaki tutaj jest ogólnie dostępny. Bo wyższy level sobie nabijamy na postaci na przykład, czy też na koncie, to dostajemy możliwość odblokowania dodatkowych skilli do postaci. Każdy tutaj skill odpowiada za coś innego.
Odblokowujemy sobie lepszy ekwipunek, tak jak widzicie tutaj hełm, jakiś tam zrzut moździerzowy, jak jest na przykład na asalcie, amunicję, AP, hot ammo, czy też po prostu heavy armor, czy ogólnie plate'y rzecz biorąc. Które trochę mi przypominają te z Warzone'a, ale to raczej nie ma żadnego powiązania z tym, to ma bardziej powiązanie z Tarkowem. Tak samo tyczy się to broni, które odblokowuje się też za wykonywanie kontraktów. Ponieważ w Hired Ops mamy kontrakty, które możemy wykorzystywać, które możemy robić w celu zdobycia, w celu nabicia poziomu na danym, to się nazywa, danej fabryce broni, tak? Czyli tam serwis, military service, tak jest tutaj Tactical IS, Kiba Arms czy Rustact. I tutaj od każdego z nich będziemy dostawali kontrakty. Oczywiście te kontrakty są od któregoś poziomu bodajże dostępne, o ile dobrze pamiętam oczywiście. I na przykład mamy Blind 7 Enemy Soldiers i dostajemy za to skrzynkę od nich oraz tam exp, jakieś dodatkowe reputacje, nie reputacje. Czyli takie standardowe nabijanie reputacji po prostu. Kill 4 enemy soldiers, require completed per match. Weźmiemy sobie ten kontrakt, oczywiście. On jest taki w miarę łatwy, więc nie będę za bardzo brał jakichś takich cięższych. Tutaj kill 4 enemy soldiers by headshot. To też weźmiemy sobie i możemy tylko maksymalnie dwa kontrakty. I widzicie, czas leci. Więc musimy po prostu nabijać, tak w skrócie rzecz biorąc, tak? Nagrywa, nagrywa. Tak, nagrywa. Dobra, ale przejdźmy do meritum. <clears throat> Czyli wyszukajmy sobie najzwyczajniej w świecie meczu. No to widzimy się zaraz. Dobrze, więc widzimy się z powrotem. Jesteśmy na mapie. Nie wiem w ogóle, co to jest za tryb. Nawet nie zdążyłem zobaczyć, co to jest w ogóle za tryb. A, mapa. Czyli tryb jest standardowy. Tryb jest standardowy, to jest typowy deathmatch. Jest oczywiście Friendly Fire, jeśli ktoś lubi katować swoich. Tak, Tactical Conquest. Iran, Salehabad, Iran. Ja wezmę sobie Recon, bo lubię grać tym MPX-em. Ściszę jeszcze trochę gierkę. Nie było za głośno. No i okej, możemy sobie dokupić hełm. Wziąć sobie plate'y, które oczywiście ograniczają nasze ruchy. Amunicję AP, która ma lepsze przebicie, ale mniejszy damage zadaje.
Берем точку!
Nie, polecę tym razem hot ammo, wezmę sobie granaty.
Взяли вторую точку!
Deploy. Tylko że ja chciałem...
Все на третью точку! Все на первую точку!
Tylko że ja nie chciałem grać tym.
Цель уничтожена! Это 200-й! Берем точку!
Dobra, trudno. Będę musiał poczekać, aż zginę, wtedy będę mógł się odrodzić.
Ale dobra, tu musimy, co my tu musimy robić? Chyba przejmować punkty i utrzymywać, czyli klasyczne przejmowanie punktów i odbijanie ich oraz utrzymywanie.
Минус один!
Oczywiście są dodatki do broni też.
Да, третью точку захватили!
Są dodatki do broni, które można sobie zarzucać bez problemu, jak na przykład ten celownik, czy też ten urządzenie taktyczne, które obejmuje laser, latarkę oraz podświetlenie czerwone. Jakoś tak się to nazywało, nie pamiętam dokładnie. Ono jest chyba z laseru, ile się nie mylę. Ekspertem w tym nie jestem. Bazuję na tym, co wiem po prostu. O, dobra, jest mój MPX-ik. O, zmienili widzę amunicję.
Минус турист!
Minus turist.
Цель уничтожена!
Grenade. Flash. Dobra, flasha. Okej, mamy MPX-a z celowniczkiem. Nawet ciekawym celowniczkiem. Ja go osobiście lubię nawet w Tarkowie. Przyjemnie mi się z nim gra. No tylko, że w Tarkowie ostatnio mało co grywam. W sumie dużo ostatnio się u mnie zmieniło. Powiedziałbym nawet, że bardzo dużo. Zresztą widzicie po tym, co jest w tle na kamerce.
Свет!
Co za strzelanie, proszę. Dobra, jump. Cyk, leży.
Минусанул!
Minus jeden. Minus 3. Dobra, ale ja ledwo żyję.
Берем точку!
Przejmujemy punkcik. Oczywiście są tu dwie frakcje, Ber i Józek. Aj, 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 tu już trochę się przeliczyłem w tym momencie, ale cóż. Oczywiście mamy sonar, który oznacza nam przeciwników, którzy będą w danym miejscu. Czyli ten sonar chyba można zniszczyć ogólnie. Przy ogólnym omówieniu samej gry ciężko by było chyba trochę omówić dokładnie, z racji na to, że bardzo dużo powiązań ta gra ma z Tarkowem.
Все на первую точку!
No nie ma co się dziwić, w końcu ta gra jest od twórców, od Battlestate'u, czyli twórców Escape from Tarkov.
Tak, mimo wszystko. Przez co myślę, że osobom, które nigdy nie grały w Tarkowa, byłoby naprawdę ciężko ogarnąć podstawy, które na przykład ja znam, ale ciężko jest mi wytłumaczyć. Z racji na to, że no mi na przykład tego nikt nie tłumaczył. Ja tego wszystkiego się uczyłem metodą po pierwsze prób i błędów. Oczywiście mówię o Tarkowie, tak? Metodą prób i błędów oraz miałem tam podpowiedzi do niektórych rzeczy od osób, które grają dłużej, które grają lepiej ode mnie, za co tym osobom oczywiście dziękuję. Ale z pewnością, jeśli ktoś nigdy nie grał w gry typu Escape from Tarkov, gry typu Rising Storm, Arma, no to no nie oszukujmy się, takiej osobie będzie bardzo ciężko się tutaj w ogóle jakkolwiek i cokolwiek wbić, tak? No ty jełopie, ty cholero, idioto, kurde, biega z... Wow. Boli w uszy, boli trochę w uszy. Więc tak jak mówię, po prostu osobom, które nie grały w tego typu gry, no będzie bardzo ciężko.
Захватываем точку.
Będzie bardzo, ale to bardzo ciężko się wbić, czy też po prostu się nie irytować, szczególnie, że te gry nie są dla graczy, którzy lubią grać casualowo. Tu nie da się być casualem. Tu się po prostu najzwyczajniej w świecie nie da być graczem casualowym, ponieważ te gry mają w sobie jakiś stopień realizmu. Kurde, dostałem w czerep. Które mają w sobie jakiś stopniu tą dozę realizmu, mimo iż nie zawsze jest ta doza realizmu widoczna. Myślę, że można by zaraz assaultem pograć i trochę snajpera podekspić, ale ja snajperem nie lubię w to grać. Nie nadaje się do grania snajpera tak samo w Escape from Tarkov. No cóż. Dobra, ogólnie jeszcze będę miał do was pytanie wszystkich, o ile w ogóle ktoś wytrzyma do tego momentu ktoś w ogóle będzie oglądał do tego momentu. Nie ma pompy.
Берем точку!
Miałem punkcik. Czy chcielibyście, żebym
Завалил!
Czy chcielibyście, żebym częściej nagrywał na przykład z gier takich niszowych indików, ewentualnie. Wiem, że na pewno chcielibyście, żebym częściej nagrywał. To na pewno byście chcieli. To z pewnością. Ale ja też nie zawsze mogę nagrywać, nie zawsze mam, czuję taką ochotę, czy taką potrzebę, czuję się na siłach nagrać coś. No dzisiaj udało mi się coś nagrać. Dzisiaj próbuję coś nagrać, oczywiście. Jestem trochę zmieszany niektórymi sprawami, ale jeszcze pamiętam, jak to się robi, więc spokojnie. Może będzie następny odcinek z innej gry, zobaczę. Planowałem, zastanawiałem się nad powrotem do
Первая точка!
rozegrania dalszej kampanii, do rozegrania dalszej kampanii Black Opsa.
Минусанул!
Ale niestety straciłem wszystkie save'y, bo jestem po formacie. Zanim wyprowadziłem się, oczywiście to...
Захватываем точку.
Zanim się wyprowadziłem, to musiałem sformatować komputer, bo inaczej nie byłbym w stanie grać w mniej więcej połowę gier. No i zastanawiałem się właśnie nad Rise of Industry, w której rozwijamy własną firmę zajmującą się liniami produkcyjnymi, a właściwie to przemysłem
Берем точку!
liniowym, że tak to ujmę, ponieważ potrzeby <clears throat> robić na przykład meble, to potrzebujemy tartaku, który przerabia na deski i coś tego typu. I zastanawiam się, czy ktokolwiek chciałby w ogóle, żebym coś takiego nagrał. Grę dostałem za darmo, więc wypadałoby, żebym ją nagrać, mimo że kampania się dawno skończyła, ale
Свет! Минус турист!
kampania się dawno skończyła, ogólnie taka, żeby miał możliwość dostania jakichś ciekawszych gierek nowych, żebyśmy mogli sobie posprawdzać więcej, ale no cóż. Planuję wrócić do Skyrima, tylko musiałbym modyfikacje znowu pobrać oraz pytanie, czy ile by się będzie chciało grać tego Skyrima, znaczy grać, nagrywać konkretnie, bo mi nie zawsze chce się nagrywać, nie zawsze chce mi się streamować. Szczególnie, że teraz mam taki okres w życiu, w którym muszę się po prostu poważnie nad sobą zastanowić, przemyśleć sobie bardzo dużo spraw, jakie wszystkie te sprawy, które zrobiłem, których nie zrobiłem, które są dla mnie dość bolesne, bym nawet mógł powiedzieć.
Это шумовая! Минусанул!
Minus anu.
Завалил его!
Więc no. Ale cóż, najważniejsze w sumie w tym wszystkim jest to, że udało mi się w końcu
Цель уничтожена!
Zająć się robotą, zacząć się zajmować po prostu sobą i próbować jakoś sobie to życie układać tak, jak miałem to kiedyś robić.
Завалил Юсека!
Pierwsza poważna decyzja to po prostu wyprowadzenie się. To jest jeden z takich przełomów w życiu.
Минусанул!
Że myślę, że warto się nad tym zastanowić, ale podejść do tego z dozą rozsądku i nie zrobić tego na łodpierdol, że tak to ujmę.
Минус один!
No. Mecze to są dość długie.
Завалил его! Берем точку! Светошумовая! Вторую точку! Это сделан! Минусанул!
Nie ma kurwa, cholero, jasna.
Свет! Первая точка захвачена!
Dobra, musimy odzyskać punkt numer 2. Tak docznę.
Завалил его!
No więc w ogólnym rozrachunku na razie może ten odcinek nagram.
Захватываем точку.
Jakie są moje wrażenia z tej gry? Przy okazji dopowiem. Jakie są moje wrażenia z tej gry oraz czy faktycznie warto w nią pograć? Powiem tak, na tyle na ile ja się nagrałem w tę grę, mogę z pewnością powiedzieć, że gra jest godna polecenia, warta tego polecenia, bo jest inna niż wszystkie aktualnie dostępne shootery na rynku.
Минус один! Отлично!
I tak samo jak Arma 3, czy też, ale Arma 3 w sumie, Arma 3, Tarkov, Rising Storm, to są gry,
Первая точка! Минус турист! Другая граната! Светошумовая!
które mają jakąś dozę realizmu, nie to co na przykład CS czy Rainbow Six Siege. Ale dobra. Weźmy sobie z Karem, zagrajmy. To nie jest to samo co na przykład Rainbow Six Siege czy Counter-Strike Global Offensive. To są po prostu gry, które nie mają w sobie aż takiej dozy realizmu jak na przykład Tarkov, Arma czy Rising Storm.
Один готов! Минусанул! Один готов!
Więc z pewnością osoby, które nigdy nie grały w tego typu gry, będą miały bardzo wysoki próg wejścia.
Все на третью точку!
Żeby w ogóle jakkolwiek i cokolwiek, na cokolwiek i po cokolwiek.
Цель! Берем точку!
Tu się nic nie wydarzyło. Nikt tego nie widział. Dosłownie nikt. I tego się trzymajmy. <laughs> To się po prostu nic nie wydarzyło. Nie, Boże, wsadziłem się granatem! Damn it! Why I'm idiot? Why I'm idiot? O, no i wygrana. To jest ogólnie jeden z trybów, jakie są w tej grze. Myślę, że mógłbym pokazać więcej, ale 18 minut odcinka to tak w sumie raczej będę go ciął. Tylko że ja cały czas gadam, ja cały czas non stop coś mówię. No nie ma momentu, w którym ja bym czegoś nie mówił, więc najzwyczajniej w świecie myślę, że to powinno wystarczyć na chwilę obecną. I jakie jest ogólnie moje odczucia z grania w Hired Ops? Nie jest to gra łatwa, to na pewno nie. Ma swoje minusy, ma swoje plusy. Z plusów na pewno to, że dla fanów Tarkowa i broni takiej bardziej stricte nastawionej na realistyczne, które faktycznie są, były, bo występują w życiu, lub były użytkowane w jakiejś tam jednostce, nie jednostce, myślę, że jak najbardziej warto się skusić, pograć, pod tym względem też. Ale myślę, że głównym nastawieniem na granie w tego typu gry to nie powinno być aż taki totalny realizm. O, w ogóle SA-58, muszę panem pograć. Nie polecam się nastawiać na to, że to jest taki full mega realizm. Nawet Tarkov nie jest full mega realistyczny, bo ma swoje odpały momentami. Rzecz jasna. Ale na pewno mimo tych minusów pod względem bugów, pod względem mechaniki, która nie każdemu może podpasować, gra jest godna polecenia tak czy siak. Mimo wszystko gra jest godna polecenia, z ręką na sercu mogłem polecić. Plus do tego jest oczywiście darmowa, link prawdopodobnie będzie w opisie do tej gierki, żeby jakby ktoś chciał sobie najzwyczajniej w świecie sprawdzić. No i no co tu dużo opowiadać tak naprawdę, są klany. Można dołączyć do klanu, można stworzyć własny klan. Od poziomu zależny, od KD jakie się ma, czyli statystyki. Sklep to tam wiadomo, standardowy free to play, nie ma co więcej odpowiadać. Są skiny. Jest barter. Nie wiem, jak coś ze Steamem w tej kwestii, ponieważ no nie mam nic na Steamie, tylko mam wszystko bezpośrednio w grze, więc tu coś może być ciekawe. Są też serwery, na które można podłączać. Tego nie testowałem, nie miałem okazji przetestować. Pingi są bardzo wysokie. Tak, deathmatche, nie deathmatche, różne tego typu. Możecie zobaczyć, jakie macie miejsce w ratingu, w ogólnym rankingu tego. Tu się dziwię, że ten gościu jest w ogóle na 11 miejscu, ale ever.
Mam tylko 15 godzin w tę grę, no to kurde, nie jest najlepsze rozwiązanie. Jakie ma najwyższe KD, gościu? 30. O! Ale mało co rozegra, no to proszę, nie mam o czym rozmawiać. Tak czy siak, mimo tego wszystkiego, myślę, że warto po prostu zagrać Hired Ops, przetestować sobie, dowiedzieć się, czy faktycznie chce się grać. A jeśli ma się ekipę, to po prostu z nimi zagrać. Maksymalnie można tam zagrać chyba z czterema osobami, z tego co pamiętam. Maksymalnie cztery osoby można zaprosić do party. I w sumie, no co tu więcej mówić, no ja się będę z wami żegnał zwyczajnie w świecie i trzymajcie się do następnego. A właśnie, zapomnijcie zajrzeć do opisu, podłączyć, poprzeglądać moje social media oraz zostawić łapkę w górę, subskrypcję, jeśli odcinek się podobał i trzymajcie się następnego. Ajo!